Witam kolegów hodowców. Krzysztof Trzaskalik, oddział Strumień, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. To jest kontakt do mnie. Jestem tutaj w gołębniku. E, nocną porą. Ostatnio w gołębnikach mam o czas przebywać wieczorami. Dopiero jak sprawy rodzinne się pozałatwia, e, jak córka pójdzie spać. Po prostu wieczorami, zanim idzie spać, e, staram się z nią trenować szachy, bo jeździ na zawody, uczestniczy w nich, więc jakby trzeba to rozwijać i to dopilnować też. Och, trzeba dziewczynom poświęcić czas, dlatego do gołębnika dopiero wychodzę około godziny dziesiątej i karmię, a później sobie tu oglądam gołąbki. E, aktualnie mamy godzinę pierwszą w nocy i ja sobie tutaj gołąbki moje przeglądam. A teraz tak właśnie spędzam czas w gołębniku. E, ubierze się człowiek ciepło i fajnie jest zrelaksować się, więc po całym dniu, bo w ciągu dnia e, soboty w tydzień się pracuje, a w soboty, że tak powiem, do południa, czy do, do, do popołudnia nawet mam zajęte przez zawody szachowe, przez jakieś imprezy, no i także spotkania związane z gołąbkami. Także jakoś się tam udaje w to wcisnąć, ale bardzo ciężko. No i wieczorem mam spokój. Mogę sobie tu zająć gołąbkami. O, przeglądam je sobie. Tutaj akurat mam e, samiczkę z rodziny Gryt. I jest to najlepsza lotniczka, najlepszy lotnik sekcji gołębi młodych w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym. Nawet nie wiedziałem o tym wyniku, że taki osiągnęła. A ona te ostatnie loty i była na locie deszczowym, bo była jako jedna z nielicznych włożona. A akurat zrobiła konkurs. Zrobiła także z pozostałych lotów. Czy nawet nie wiem, czy ma z wszystkich lotów konkursy. W każdym razie jej wynik wystarczył jej na to, żeby zostać najlepszą lotniczką sekcji. O.
Już się wypierzyła ostatnia lotka. Jest to grytka. No to mogę z nią nadzieję wiązać w przyszłości. A cieszy taki wynik radosny, więc przeglądam sobie tutaj moje gołąbki. O, tu też mam bardzo dobrą samiczkę. O, ta się już przepierzyła ładnie. Ona e, no bardzo czołowo mi siadała w pierwszej czwórce, piątce na gołębnik, co wiązało się z pierwszą dziesiątką w oddziale. Musiałem to dokładnie posprawdzać, ale o. <coughs> Co ciekawe, jest to samiczka zimbredowana na sztole oraz płynie w niej krew także gołąbków z linii Van Loon. Także taka samiczka, aleś nerwowa jest. Inbred. <coughs> O, tak sobie wygląda. Tutaj złapałem sobie kolejnego gołąbka. Ma fajny kolor, taki płowy. Ale patrzysz, rozglądasz się. Płowy, jest to z rodziny e, czarnych. Tyle, że wyszedł płoweczek. On też ma co najmniej trzy konkursy, z tego co pamiętam. Fajny samczyk, taki wesolutki. A za dużo tych kolorowych gołębi płowków nie mam. No ale cóż, jastrząb też je lubię wybierać, a tu płowy. Zobaczymy, jeszcze nie postanowiłem. Nie wiem, jak to zrobić, żeby tymi samczykami lotować. Zresztą to jest samczyk akurat od córki mojej, więc tu kolejny młody, tym razem z rodziny czarnych czarny. Ale się wyrywasz. Nerwowe te gołąbki. Co się tak wyrywasz? O, czarnul. On też ma trzy konkursy. Też samczyk. To też jest gołąbek z drużyny mojej córki. Tu właściwie większość to gołąbki z drużyny mojej córki.
No, nerwuski skaczą. O, tu kolejna. Ej, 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 ej. To jest z mojej drużyny. Chociaż nie, to jest... To też jest od córki Szemelka. A już nie pamiętam, w której drużynie ona była. Musiałbym sprawdzić. Tu z kolei samczyk Van Loon. A ci lotki poharatałem. Te Van Loony bardzo fajnie mi lecą. E, bardzo szybkie gołąbki. No i gołąbki, które już latają bardzo dobrze na młode, a potem w lotach e, gołębi dorosłych. Także fajne gołąbki, jestem z nich bardzo zadowolony. Tu jest też jego brat. O, tu udało się złapać jego brata. One są takie niebieskie pstre, nakrapiane pstre. Myślę, że to jest braciszek, a nie siostrzyczka. O, tak się prezentuje. O, mam tu też takie szymle. O, tu na koniec pokażę imbredzik z szaleńca. On nie był lotowany.
Od razu widać, że te gołąbki, które nie były lotowane, że tak powiem, od razu lepiej wyglądają. No widać, że nie jest zmęczony. Tamte wszystkie, które są przelotowane, jednak loty to jest wysiłek dla gołąbków. To jest szaleniec sparowany ze swoją córką, najlepszą córką, która e, miała koeficjent piętnaście z hakiem, z sześciu lotów kategorii C w sumie. No, super samica lotowa. I to jest samczyk. E, po prostu w ręce. To jest laleczka. Super mi się ten gołąbek podoba. O, można sobie go zobaczyć. O, także pozdrawiam. Krzysztof Trzaskalik. O, wstajesz? Dobrylot.